Zarobiłem pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych w wieku osiemnastu lat i w tym filmie powiem Ci, w jaki sposób. Dla kontekstu, w wieku osiemnastu lat rzuciłem szkołę i zacząłem pracować w normalnej pracy, czyli w McDonaldzie, tylko dlatego, żeby móc zarobić pieniądze, na przykład na ten sprzęt, którym aktualnie nagrywam, więc zacząłem pracować na etacie. Nie rzuciłem szkoły od razu w wieku osiemnastu lat, bo zacząłem łączyć po prostu pracę ze szkołą, czyli pracowałem na trzy czwarte etatu plus chodziłem do szkoły, a pracowałem na nocki tylko dlatego, że po pierwsze się więcej zarabiało, plus mogłem to połączyć ze szkołą, czyli szedłem na nockę do pracy, później szedłem do szkoły i tak cały czas. I cały czas próbowałem to jakoś połączyć, dodatkowo jeszcze jeżdżąc na Glovo, jeżdżąc na Wolcie i tak dalej z jedzeniem, tylko dlatego, żeby zarabiać jak najwięcej w tamtym czasie. I może ten tytuł był lekkim clickbaitem, może tak, ale nie będę tutaj robić z siebie wielkiego biznesmena. Próbowałem dropshipping, próbowałem zakładać sklepy, próbowałem biznesy online i tak dalej. I gdyby mi się udało, to w tym filmie nie byłoby pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych, tylko byłoby setki tysięcy złotych albo miliony, ale nie, to nie jest takie proste, jak myślicie. Tak samo z YouTube'a nie zarabiam jakichś kokosów. A te pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych skąd się wzięło? Z pracy na etacie. Jakby przez cały rok zarabiałem pieniądze i zarobiłem około czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych z pracy na etacie i dodatkowo kilkanaście tysięcy złotych za to, że robiłem mobilny serwis komputerowy, czyli jeździłem po prostu do ludzi, naprawiać pecety, składać pecety, dobierać podzespoły do nich i tak dalej. I przez tą pomoc po prostu też zarabiałem pieniądze, plus dodatkowo dawałem korepetycje po prostu osobom, które nie potrafiły odnaleźć się w technologii, w tej strefie technologicznej i pomagałem dzieciom, którzy mieli rodziców, którzy nie byli na tyle w technologicznej sferze, żeby mogli wytłumaczyć na przykład dziecku, co mogłoby zrobić na komputerze, jak zainstalować jakąś grę, jak na przykład doładować jakieś środki w Robloxie czy w Fortnite, jak odzyskać jakieś konto i tak dalej, więc dawałem jeszcze takie korepetycje dodatkowo i zarobiłem około pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych w cały rok. Czyli zarabiałem miesięcznie na etacie od czterech tysięcy do czterech tysięcy dwustu, plus jeszcze dodatkowo dorabiałem właśnie w ten sposób, jaki Wam powiedziałem. I tak, to był clickbait w tym tytule, bo od razu pomyśleliście sobie, znaczy w sumie to nie był clickbait, bo powiedziałem prawdę, taką naciąganą, bo pomyśleliście sobie od razu, że zarobiłem to w miesiąc, albo zarobiłem to bardzo szybko, albo zarobiłem to w jakiś ciekawy sposób, albo nielegalny sposób, ale nie, po prostu zwykłą pracą. I to w takim miejscu, w którym byście się nie spodziewali, że można zarabiać takie pieniądze. Znaczy aktualnie no, takie pieniądze to nie jest nic dużego przez aktualną inflację, przez to, jak aktualnie wygląda cały rynek, można powiedzieć polski, ale przez to byłem w stanie oszczędzić sobie na sprzęt, oszczędzić sobie pieniądze na to, że mam aktualnie poduszkę finansową, żeby być z Wami w stu procentach transparentny, tak jak zawsze na tym kanale, bo mówię Wam wprost jak jest, zawsze, to mam odłożone dwanaście tysięcy pięćset trzydzieści dwa złote na kontach w inwestycjach i w koncie oszczędnościowym, w którym mam stopę zwrotu na poziomie trzech procent, ale większość mam w S and P pięćset i w światowej gospodarce, czyli w M S C I World. Jakby w tym mam zainwestowane i to są moje całe oszczędności, czyli te dwanaście tysięcy pięćset coś złotych, które Wam powiedziałem, bo przed chwilą sprawdzałem. Plus mam zainwestowane dużo w sprzęt, mam zainwestowane na przykład w swoje hobby, bo przyszedłem sobie postrzelać i takie hobby, które też będę nagrywać na YouTubie i tak dalej, też powodowały to, że musiałem wydawać tą kasę, plus koszty życia, paliwo, samochód i to wszystko pochłonęło mi trochę pieniędzy, co by nie było. Plus nagrywanie na YouTubie bardzo dużo pieniędzy pochłaniało, też montażyście musiałem trochę płacić, musiałem wcześniej jeszcze płacić kolejnemu montażyście, ale niestety tamten się nie sprawdził, już nie współpracujemy, bo nie nadążał z tym, co chciałem cały czas robić, więc po prostu zerwałem współpracę, powiedziałem, że no dzięki, ale będę sobie sam montować, bo nie podobał mi się montaż z czasem, myślałem, że będzie cały czas się polepszać, jednak się nie polepszał. I właśnie widzicie, jak to jest. To nie jest tak, że zarobiłem te pieniądze w szybki sposób, nie zarobiłem tych pieniędzy łatwo, no bo ciężką pracą, można powiedzieć, fizyczną, w zwykłej pracy nie przespałem większości nocy w trakcie roku, bo nie przespałem prawie w każdym miesiącu od siedemnastu do osiemnastu nocy, co się kumuluje na naprawdę dużo dni. Licząc siedemnaście nocy w miesiącu, bo pełny etat to jest dwadzieścia do dwudziestu jeden dni pracujących, czasem dwadzieścia dwa, zależy od miesiąca, ale licząc powiedzmy te siedemnaście nocy razy dwanaście, to mam dwieście cztery noce nieprzespane w roku, tylko dlatego, że byłem aktualnie w pracy. Czy było warto? Nie wiem. Znaczy na pewno, bo mam teraz pieniądze na to, żeby inwestować, mam teraz pieniądze na to, żeby mieć jakąś poduszkę finansową, jakby coś się wydarzyło w moim życiu w tym momencie, to jestem w stanie się utrzymać przez dwa trzy miesiące samemu. Kleszcz po mnie łaził. Przez dwa trzy miesiące samemu, może troszeczkę dłużej, plus cały czas mam umowę o pracę. Mogłem zainwestować w sprzęt, mogłem zainwestować w swoje hobby i jestem w stanie żyć godnie, można tak powiedzieć. Przez to, że tutaj mam sprzęt, tutaj mam sprzęt, tutaj mam jeszcze iPhone'a piętnaście Pro, którym też bardzo często nagrywam. I to jest coś naprawdę świetnego, że po prostu mogłem zainwestować w to, co chciałem robić od zawsze. I mogę widzieć tego efekty teraz na YouTubie, że lubicie tą jakość, piszecie komentarze właśnie o tym i nie wiem, te filmy aktualnie nie są jakieś, nie wiem, nie wiadomo jak jakościowe, bo siedzę sobie w lesie aktualnie, jak możecie zobaczyć, jestem na kocyku. E, tutaj możecie sobie zobaczyć, że jest ścieżka, tutaj jest jakiś las, ja po prostu sobie siedzę na tej ścieżce. Jeszcze nigdy nikogo tutaj nie spotkałem. Przejeżdżał tutaj tylko jeden wyłącznie cross i tylko tyle. Nic więcej tutaj nie widziałem. I tak to właśnie wygląda. No, chciałem próbować, chciałem próbować jakieś biznesy, dalej będę próbować biznesy.
Ale sądzę, że ten kanał na YouTubie może mi wypalić i będę w stu procentach szedł w niego, plus jeszcze kilka innych kanałów na YouTubie. Po prostu chcę wam sprawiać rozrywkę, chcę zmieniać ludziom życia i będę robić fajny content z tego. Mam taką nadzieję, że dla was też będzie fajny, dla mnie na pewno będzie. I w sumie tyle. Załapałem was lekko na takiego, można powiedzieć, lekkiego clickbaita, ale to nie był clickbait. Po prostu musicie widzieć to, że w internecie wszystko nie jest idealne, że wszyscy nagle nie będą zarabiać kokosów z YouTube'a, nie będą zarabiać z TikToka, mimo tego, że miałem sześćdziesiąt cztery tysiące obserwujących i miliony wyświetleń. I życie nie jest na tyle kolorowe, jak widzicie właśnie w tych social mediach, jak widzicie wszędzie, bo tak nie jest. Większość właśnie osób w wieku dwudziestu lat, dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch, trzech, czterech, nawet nie wie, co jeszcze będzie robić w życiu, ani bardzo często nie podjęli jakiejkolwiek pierwszej pracy i cały czas utrzymują się na tym, co rodzice im dadzą. Więc wy w wieku szesnastu lat nie będziecie mieli wszystkiego rozwiązanego i nie będziecie wiedzieć wszystkiego i z tym chcę was zostawić. Mamy to. Wbiliśmy pierwszy próg, jaki chciałem wbić, czyli pięć tysięcy subów. Złaź. <laughs> Bardzo bym wam chciał podziękować za to wszystko, bo to... Ach, no skaczesz na mnie. Bo to naprawdę <laughs> wiele dla mnie znaczy. Ała! Co robisz? <laughs> Jak się uspokoił, jak... No i wracając, chciałem wam naprawdę bardzo podziękować za to, co się dzieje na tym kanale. Bardzo mnie to cieszy i wbiliśmy te pięć koła subów, co jest takim początkowym kamieniem milowym, bo to jest dopiero początek, co by nie było, ale to naprawdę wiele dla mnie już znaczy i dziękuję śliczne i do zobaczenia w następnych odcinkach, bo mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Cześć!